Dzień dobry, pani komornik. Kłaniam się, Tomasz Patora, Telewizja TVN. Witam serdecznie. Chciałem z panią porozmawiać o działce pani Wiesławy Szymańskiej.
To ja Państwa odeślę do rzecznika mojego. Rzecznik zna sprawę.
No ale to pani sprzedała tą działkę.
Rzecznik zna sprawę, dam Państwu namiar do rzecznika, dobrze?
Ale proszę powiedzieć, jak pani zweryfikowała, że pani Wiesława Szymańska jest dłużnikiem, skoro nim nie jest?
Proszę Państwa, proszę bardzo, bo jest COVID.
Proszę powiedzieć, to jest prosta sprawa, jestem w dystansie od pani.
Proszę bardzo.
A od czego jest komornik, jeśli nie od sprawdzenia, kto jest dłużnikiem, zanim zlicytuje własność?
Proszę Państwa, proszę Pana, bardzo proszę. Zaraz dostanie Pan namiar na rzecznika. Rzecznik zna sprawę. Państwu ją przedstawi, tak?
Ale pani zna ją lepiej. Dlaczego pani nie chce rozmawiać?
67-letnia emerytowana mikrobiolog Wiesława Szymańska rzadko zaglądała na swoją działkę budowlaną położoną w atrakcyjnym miejscu na obrzeżach Łodzi. Gdy pojechała tam w lipcu zeszłego roku, marzenia o nowym rodzinnym domu legły w gruzach.
To jest działka, o której jest mowa.
Czyli jak pani tutaj przyszła, to tak naprawdę zobaczyła pani to, co teraz widać, czyli wykarczowany teren.
Teraz to, co teraz widać, wykarczowany teren,
I co pani zrobiła? Gdzie pani poszła?
to jest sąsiad tam dalej zamieszkały w pobliżu i to właśnie od nich dowiedziałam się, że na tej działce urzęduje małżeństwo, które zakupiło tą działkę na licytacji.
Miała pani kiedyś jakiś dług?
Nigdy nie miałam żadnego długu,
Komornik na głowie?
żadnego komornika, nigdy nie miałam do czynienia z prawem tak naprawdę.
Poszła pani do tego komornika?
Poszłam do tego komornika, była tak samo zszokowana w ogóle jak ja. No i właściwie ona powiedziała, że jakby sprawa miała swój początek w sądzie w Lublinie. Ona dostała dokumenty z Lublina i właściwie uważała, że sprawa jest czysta i nie potrzeba w niej nic działać, nie sprawdzając, nie potwierdzając, nie weryfikując kompletnie żadnych danych.
Pani Wiesława dowiedziała się również, że jej działka została sprzedana na licytacji za długi innej Wiesławy Szymańskiej, która była zadłużona na kilkanaście tysięcy złotych. Komornicy i sądy zajmujące się sprawą dłużniczki uznały, że może do niej należeć atrakcyjna działka budowlana na obrzeżach Łodzi.
Ta nieruchomość, rozumiem, że została znaleziona na podstawie tego dokumentu.
Tak. Wykaz ksiąg wieczystych elektroniczny i jak widać zostały wpisane rekordy imię, nazwisko, imiona rodziców i PESEL. Tak? I wyskoczyły nam trzy księgi wieczyste, tak? Z których dwie należą do mojej klientki.
Jak to się stało, że sprawa zaczęła dotyczyć działki niezwiązanej ze sprawą pani Wiesławy? Chodzi o ten dokument, wydruk z bazy Ministerstwa Sprawiedliwości, przysłany w odpowiedzi na pytanie o nieruchomości należące do Wiesławy Szymańskiej. Problem w tym, że oparta na niepełnych informacjach baza zawiera luki i często wskazuje domy i działki należące do różnych osób o tym samym imieniu i nazwisku. O tym jednak, że odpowiedzi tego typu wymagają dalszych sprawdzeń i dociekań, wie każdy komornik. Wiesława Maria Szymańska. To pani dane.
Tak.
Imiona rodziców?
Stanisław Władysława.
Czyli tak naprawdę zbieżność polega na pierwszym imieniu, Wiesława, nazwisku i imiona rodziców.
Tak, i imiona rodziców. Resztę danych się nie zgadza.
Szymańska dość popularne nazwisko.
Oczywiście. Wiesława to popularne imię. Kiedy komornik dostał ten wykaz ksiąg wieczystych, jeśli pozostawały jakieś wątpliwości, można było zawnioskować o odpis aktu urodzenia i go otrzymać. Ja zawnioskowałam i go otrzymałam. I wiem, dłużniczki, i wiem, że to nie jest ta sama osoba.
Akt urodzenia dłużniczki, prawdziwej dłużniczki. Ile komornikowi czasu zajęłaby ta operacja, to sprawdzenie?
Mi to zajęło pół godziny.
Komorniczka dopiero po mojej interwencji udała się do sądu wieczystoksięgowego i tam dopiero papierowo sprawdzała tak naprawdę stan księgi wieczystej.
Czyli wiedziała, co zrobić, tylko zrobiła to po prostu, można powiedzieć, musztarda po obiedzie. Po wszystkim.
Tak, oczywiście. No, moim zdaniem nie dochowała tutaj należytej staranności.